Zobaczcie, zastosowałem parę trików, przeczyściłem komputer. Oczywiście jeszcze każdy element będę tutaj mm, czyścił z osobna, czyli zdejmiemy układ chłodzenia procesora, zdejmiemy tą grafikę. No zobaczcie, komputer wystartował, obraz jest, czyli w porządku, ale obraz mamy na zintegrowanej grafice tego komputera, bo tutaj jest zintegrowana grafika, no ale mamy też grafikę dołożoną. Na tej grafice obrazu nie ma, czyli są dwie opcje. Albo grafika się uszkodziła, ale nie sądzę. Zrobiło się mm, coś mniej poważnego, czyli domniemam, że ta bateria od BIOSu się wyczerpała, spadło napięcie poniżej normy i wyresetował się BIOS po odłączeniu zasilania tego komputera. Ktoś go podłączył ponownie, no i oczywiście BIOS się wyzerował i wyresetował i tutaj mamy ustawienia fabryczne się przewróciły.